Oto Farmtrac 555 DTCV. Producent określa go mianem ciągnika uniwersalnego, a my w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czym takim wyróżnia się ten ciągnik na tle konkurencji. Prezentowany tutaj model do niedawna posiadał maskę o nieco innym kształcie, jednak stosunkowo niedawno wzornictwo zostało nieco uproszczone i obecnie maska posiada nieco bardziej jednolitą budowę. W oczy na pewno rzucają się charakterystyczne kratki znajdujące się na przodzie, jak i na boku maski, które służą za wloty powietrza. Mamy także tutaj uchwyt na obciążniki wraz z zaczepem, a powyżej maski znajdują się dwa halogeny robocze. Model 555 DTCV według klasyfikacji producenta to ciągnik serii piątej. Wyposażony jest on w trzycylindrowy silnik o pojemności blisko 2,8 litra, generujący moc blisko 50 koni mechanicznych oraz 200 Nm momentu obrotowego. Jest to silnik, który objęty jest normą emisji spalin Stage 5, przez co konieczne było zastosowanie filtra cząstek stałych. Pod kabiną znajduje się zbiornik paliwa i posiada on pojemność 80 litrów. Prędkość minimalna tego ciągnika wynosi 1,3 km na godzinę, natomiast prędkość maksymalna wynosi 33 km na godzinę. Posiadamy tutaj sprzęgło podwójne, dwutarczowe, suche. Hamulce natomiast są to hamulce tarczowe, mokre i sterowane mechanicznie. Za obsługę hydrauliki w tym ciągniku odpowiada pompa, której wydajność wynosi 32 litry na minutę. Wymiary prezentowanego ciągnika wynoszą długość od 3,21 do 3,28 metra, szerokość od 1,65 do 1,85 metra, wysokość od 2,47 do 2,6 metra, rozstaw osi natomiast wynosi 1,88 metra. Masa całkowita tego ciągnika, bez obciążników, to 2485 kg. Prezentowany tutaj egzemplarz posiada koła rolnicze w rozmiarze 14 na 9 R28, jeśli chodzi o koła tylne, natomiast koła przednie posiadają rozmiar 280 na 70 R18. Maskę ciągnika otwieramy za pomocą przycisku znajdującego się w kabinie ciągnika. Jest to całkiem ciekawe rozwiązanie, nie tak często spotykane w ciągnikach tego typu. Po uniesieniu maski ukazuje nam się tutaj silnik, a na pierwszy rzut oka widoczny mamy filtr powietrza. Jest to filtr powietrza suchy, dwuczęściowy, z czujnikiem zapełnienia.
Filtr prezentuje się następująco. Nieco niżej mamy dwa sygnały dźwiękowe. Przechodząc do elementów silnika, mamy tutaj nieco schowany rozrusznik, dwa filtry olejowe. Jeden jest to filtr oleju silnikowego, drugi filtr oleju hydraulicznego. Tutaj znajduje się alternator, nieco wyżej mamy kompresor klimatyzacji. Tutaj w górnej części znajduje się także filtr cząstek stałych. Oczywiście są także dwie chłodnice. Jedna jest to chłodnica cieczy chłodzącej. Obok niej znajduje się druga chłodnica, jest to chłodnica klimatyzacji. Po drugiej stronie silnika mamy natomiast dwa filtry paliwa, nieco schowany bagnet do sprawdzania poziomu oleju w silniku, pompę wtryskową firmy Bosch. Tutaj mamy jeszcze wlew oleju do silnika, a w tym miejscu poprowadzony jest tłumik, który idzie aż do samej góry kabiny. Ciągnik wyposażony jest również w przedni napęd. Jest to most produkcji firmy Carraro. Warto wspomnieć także o dobrze rozmieszczonych korkach wlewowych oraz spustowych oleju do przedniego mostu, co powinno ułatwiać okresowe wymiany oleju. Sprawdźmy teraz, co ciągnik posiada z tyłu. Przechodząc na tył ciągnika, zacznijmy może od kwestii podnośnika. Posiadamy tutaj cięgna oczkowe z odciągami, które regulowane są za pomocą sworzni. Wieszaki wyposażone są także w regulację wysokości, zarówno prawy, jak i lewy. Udźwig podnośnika wynosi 1530 kg. Mamy tutaj także do dyspozycji dwa zaczepy. Jest to jeden zaczep dolny oraz drugi zaczep transportowy. Poniżej, pod zaczepem, znajduje się wałek odbioru mocy, który może pracować z prędkością 540 obrotów na minutę lub 540 obrotów na minutę w trybie Eco. I zmiany tego przełożenia dokonujemy za pomocą dźwigni znajdującej się w tym miejscu. Nieco wyżej mamy dwie pary gniazd hydraulicznych, siedmiopinowe gniazdo elektryczne. Ten konkretny egzemplarz posiada również pneumatykę i mamy tutaj do dyspozycji trzy gniazda pneumatyczne. W tym miejscu znajduje się właśnie osprzęt pneumatyki, a w tym miejscu, nieco bardziej schowany, znajduje się jeszcze rozdzielacz hydrauliczny. W górnej części kabiny natomiast mamy jeszcze dwa halogeny robocze.
Przechodząc do kabiny ciągnika, zaczniemy sobie może od kwestii przestronności i wielkości całej kabiny. Ja mam 174 cm wzrostu i nad głową mam jeszcze tutaj całkiem sporo miejsca. Na szerokość miejsca również jest bardzo dużo. Warto też wspomnieć o tym, że mamy tutaj całkowicie płaską podłogę. Fotel jest mechaniczny, z regulacją w trzech zakresach. Tutaj możemy regulować kąt oparcia fotela. Tutaj przesuw do przodu lub do tyłu. Poniżej mamy także dźwignię, dzięki której możemy regulować wysokość fotela. Mamy także do naszej dyspozycji dwa podłokietniki, tak aby praca była bardziej komfortowa. Kierownica posiada regulację w jednym zakresie i aby dokonać regulacji, należy przekręcić tą dźwignię. Blokada się zwalnia i mamy możliwość regulacji kierownicy wraz z panelem do obsługi świateł. Następnie pociągając tą dźwignię w dół, kierownica się blokuje i mamy już ustaloną kierownicę pod własne potrzeby. Do dyspozycji jest tutaj także rewers mechaniczny, obsługiwany z użyciem sprzęgła. Znajduje się w tym miejscu. Jest także czterobiegowa skrzynia biegów. Jest to skrzynia marki Carraro z zębami o stałym zazębieniu. Biegi wchodzą bez problemu. Przełożenia są charakterystyczne. Każdy bieg ma swoje miejsce. Naprawdę skrzynia chodzi bardzo przyjemnie. Prócz czterech podstawowych biegów mamy tutaj także reduktor, popularnie tak zwany żółw zając, który umożliwia nam jeszcze zmianę na dodatkowe dwa zakresy, przez co łącznie mamy 8 biegów do przodu, jak i 8 biegów do tyłu. Obok drążka do obsługi skrzyni biegów mamy także dwie dźwignie do obsługi podnośnika. Jedna jest odpowiedzialna za obsługę pozycyjną, druga jest odpowiedzialna za obsługę siłową. Po prawej stronie mamy także dwie dźwignie odpowiedzialne za obsługę gniazd hydraulicznych znajdujących się z tyłu ciągnika. Obok tych dźwigni znajduje się także taki mały panel, na którym mamy stacyjkę, przycisk od obsługi filtra DPF, włącznik świateł awaryjnych, a także gniazdo zapalniczki.
Obok gniazda jest także taka półeczka, która świetnie sprawdzi się jako półka na telefon. Po drugiej stronie natomiast znajdziemy dźwignię odpowiedzialną za włączanie wałka WOM. Jeszcze warto wspomnieć o tym, że hamulec ręczny jest schowany w tym miejscu i znajduje się on z drugiej strony. W tym miejscu załączamy przedni napęd w ciągniku, a w tym miejscu mamy blokadę mechanizmu różnicowego. Ciekawostką w tym ciągniku jest również fotel pasażera, rozkładany za pomocą tej dźwigni. O, rozkłada się w ten sposób. Jest to o tyle ciekawe, że jest to jeden z nielicznych ciągników, który ma około 50 koni mechanicznych i posiada homologację na dwie osoby. Czyli w kabinie możemy w pełni legalnie jeździć w dwie osoby, co nie jest tak często spotykane w ciągnikach tego typu. Przechodząc natomiast na przednią część kokpitu ciągnika, mamy tutaj wspomnianą wcześniej dźwignię do zwalniania blokady regulacji kierownicy. Obok jest przycisk do otwierania maski. Po prawej stronie natomiast znajduje się dźwignia gazu ręcznego. Bezpośrednio przed operatorem znajdują się dwa duże liczniki wskazówkowe oraz dwa mniejsze, schowane w tych większych. I po kolei od lewej mamy jeden duży wskaźnik odpowiedzialny za wskazywanie obrotów silnika. Poniżej niego jest mniejszy wskaźnik pokazujący aktualną temperaturę cieczy chłodzącej. Po prawej stronie znajduje się drugi wskaźnik, który pokazuje prędkość ciągnika, a poniżej niego jest wskaźnik poziomu paliwa w zbiorniku. Tutaj po prawej stronie jeszcze mamy dwa przyciski do obsługi komputera pokładowego w tym ciągniku. Na wyświetlaczu natomiast wyświetlają się m.in. przepracowane motogodziny ciągnika, jego średnie spalanie na motogodzinę, a także inne komunikaty bądź informacje pojawiające się podczas pracy. Po prawej stronie kierownicy znajduje się także manetka do obsługi świateł, kierunkowskazów, a także w tym miejscu znajduje się także sygnał dźwiękowy. Po prawej stronie na słupku kabiny znajduje się szereg włączników. Pierwszy z nich jest to włącznik koguta znajdującego się na kabinie. Powyżej mamy dwa włączniki odpowiedzialne za światła robocze znajdujące się z przodu, jak i z tyłu kabiny. A powyższe dwa włączniki służą natomiast do obsługi wycieraczki przedniej i tylnej. Powyżej mamy radio, a także taki mały panelik, którym obsługujemy klimatyzację oraz nawiew, regulując jego siłę nadmuchu, jego temperaturę, a także to, czy chcemy, aby klimatyzacja była włączona bądź wyłączona. Ciągnik posiada także uchylane boczne szyby z lewej, jak i z prawej strony. Obie się uchylają.
Oczywiście kabina jest również otwierana na dwie strony. Przednia szyba niestety nie jest uchylna ze względu na budowę maski. Natomiast tylnia szyba jak najbardziej jest otwierana za pomocą takiego ciekawego rozwiązania. Uchyla się dosyć wysoko. Posiada taką ramkę, która na pewno ułatwia jej otwieranie, jak i zamykanie. Jeszcze poniżej do dyspozycji operatora jest mniejsza szybka, przesuwna, co jest też, myślę, dosyć ciekawym rozwiązaniem. Przechodząc do górnej części kabiny, mamy tutaj otwierany szyberdach wraz z roletą, którą możemy zasłonić ten właśnie szyberdach. Jest także roleta przeciwsłoneczna, znajdująca się z przodu. Posiadamy po prawej, jak i po lewej stronie po dwie kratki nawiewów. Tu jeszcze jest jedna para kratek nawiewów nad nami. Po lewej stronie jest także światełko w kabinie. Po lewej i po prawej stronie mamy jeszcze dwa głośniki. Tutaj jest jeszcze taki haczyk na odwieszenie na przykład kurtki, a z tyłu za nami znajduje się jeszcze jedna kratka. Farmtrac 555 DTCV to stosunkowo kompaktowy ciągnik o mocy około 50 koni mechanicznych, co czyni go naprawdę uniwersalnym ciągnikiem, który z powodzeniem znajdzie zastosowanie w wielu gospodarstwach. Myślę także, że z powodzeniem może być on stosowany jako główny ciągnik w gospodarstwach nieco mniejszych, ze względu na jego dosyć masywną budowę. Model ten może być ciekawą alternatywą dla ciągników marek zachodnich. Traktor ten wyróżnia się na pewno obszerną, dużą kabiną wraz z miejscem pasażera, a także do jego zalet myślę, że można zaliczyć stosunkowo nowoczesny wygląd. Co prawda jest to kwestia gustu, jednak moim zdaniem wygląda on dosyć nowocześnie i może się po prostu podobać.
A jakie jest Wasze zdanie na temat Farmtraca 555 DTCV? Chętnie poznam Wasze opinie w komentarzach. Zachęcam do dyskusji, a także zostawiania propozycji na kolejne testy oraz prezentacje ciągników. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Chciałbym również podziękować firmie Agroma w Rzeszowie za udostępnienie tego ciągnika do prezentacji. Link do sklepu znajduje się w opisie pod tym filmem. Zachęcam do zapoznania się ze stroną tej firmy. W swojej ofercie Agroma Rzeszów posiada także ciągniki innych marek, także serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą.